Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was dzisiaj z filmem Nocne życie mamuśki. I to nie będzie nocne życie na temat dyskoteki, imprezowania. To będzie na temat życia normalnego, jak to jest z dwójką dzieci w nocy. Oglądacie moje daily vlogi z Lili i już teraz zaczynają się daily vlogi również z Miją. I widzicie, jak to wszystko wygląda w ciągu dnia. A teraz chciałam Wam opowiedzieć, bo nie będę nagrywać <laughs> i nie, będzie, nie będziecie nic widzieć tak naprawdę. Jak to, kochani, wszystko wygląda. Kiedy tatuś pracuje i nie ma go wieczorem, muszę najpierw wykąpać dziewczynki. W Polsce będąc, mam do dyspozycji, do pomocy babcię i moje dwie siostry. Jak to wszystko wygląda? Najpierw em, staram się wykąpać Miję. Ona około dziewiętnastej dwudziestej ma swoją kąpiel i po kąpieli muszę ją ubrać, wybalsamować, nakarmić i wtedy staram się ją uśpić. Więc to wszystko schodzi mniej więcej godzinę, półtorej do dwóch godzin i ona wtedy usypia. Jeżeli jest zmęczona, uśnie od razu. Jeżeli nie jest zmęczona, bo wcześniej troszeczkę spała, staram się, aby popołudniami nie miała aż takiej długiej drzemki, żeby była aktywna i wtedy pięknie usypia wieczorem. Ale nie zawsze to się zdarza, czasem uśnie i szkoda tego dziecka tak naprawdę budzić, bo to jest jeszcze mały brzdąc, malusieńki. Więc albo uśnie ona około dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, albo dopiero około dwudziestej trzeciej, gdzie tak naprawdę powinno być kolejne karmienie, bo co trzy cztery godziny Mia jest em, teraz karmiona. I czasem uśnie do tej dwudziestej drugiej i mam spokój i staram się em, wykąpać Lili. Ale o dwudziestej drugiej nie kąpię Lili, tylko staram się kąpać od razu, jak nakarmię Miję. Więc przykładowo o dziewiętnastej kąpana jest Mia. Lili mi oczywiście w tym wszystkim bardzo, bardzo pomaga, przynosi mi wszystko i myje nóżki, rączki, brzuszek Mii, także jest naprawdę mega pomocnikiem. Em, I nakarmimy ją i mniej więcej przed dwudziestą Mija już jest po odbiciu, leży sobie na bujaczku albo na łóżku i wtedy mogę się zabrać za kąpiel em, Lili. Kiedy mam do pomocy siostrę bądź babcię, wtedy ktoś się zajmuje Miją, a ja Lileczka szybko wykąpię. Jeżeli nie mam do pomocy nikogo, na bujaczku Mija jest w łazience obok nas i ja wtedy kąpię Lili, ale ta kąpiel już nie jest taka w wanience dość długa, tylko szybki prysznic, obmyję ją, bo teraz są na przykład upały i taką chłodniejszą wodą w wanie przemyć, przepłukać się, e, i ją wykąpię. To jest dosłownie dziesięć piętnaście minut Takiej kąpieli, również ją wybalsamuję. Gotowe ma Lili mleko na dobranoc i wypiję sobie mleczko, oczywiście z tym bujaczkiem, z Miją wędrujemy do pokoju Lili i wtedy tam Lili albo usypia, albo e, czasem jest tak, że jest taka padnięta, że uśnie od razu, ale zazwyczaj jest tak, że po mleku idziemy e, zrobić jeszcze siusiu, umyć ząbki i czytamy baję. Kładziemy się wszystkie na jednym łóżku, Mija leży obok nas, usypiamy Miję w ten <laughs> sposób, że czytamy książeczkę i z Lileczką em, wykupiamy się trochę, albo w bujaczku jest Mija i u Lili na łóżku wtedy ja leżę, jedną nogą bujam Miję, tu drugą e, ręką e, głaszczę Lili. I już staram się czytać książkę, więc jestem tak naprawdę rozdwojona. Tu mam jedną rękę, albo bujam ręką, albo nogą Miję. To już jest tak, wiecie, trzeba się zorganizować. Więc jeżeli, jeżeli już to wszystko jest gotowe, Lileczka widzę, że jest śpiąca, zostawiam ją w pokoiku, daję jej buziaczkę. Jeszcze raz idzie do ubikacji załatwić się i zostawiam ją w pokoju. Zaczynam em, śpiewać, opowiadać, głaskać, daję smoczka, zakładam pieluszkę, no wszystkie metody, jakie są możliwe, usypiać Miję. Kiedy Mija uśnie, mam chwilę wolnego i to jest godzina około dwudziestej trzeciej. I wtedy ja idę się wykąpię, no wiecie, trzeba umyć włosy, czasem zrobić jakieś paznokcie by się chciało, choć nie zawsze to jest możliwe, bo czasem człowiek jest tak padnięty, żeby najchętniej położył się spać z dzieciakami. Ale trzeba umyć butelki, trzeba przygotować, co tam na następnego dnia, na obiad zrobić, więc to wszystko schodzi i jest godzina dwudziesta czwarta. Staram się kosmetyczne rzeczy robić, typu kąpiel, paznokcie, włosy, bardzo, bardzo szybko, żeby mieć tą chwilę dla siebie. Staram się również systematycznie odpowiadać Wam na maile, na wiadomości, bo jeśli tego nie zrobię, mam tonę wiadomości i czasem się pogubię i przepraszam, jeżeli bardzo długo czekacie, bo teraz jestem bardzo, bardzo zaganiana. Dziś z dzieciakami jest naprawdę już dużo, dużo trudniej niż z samą Lili byłam. I no, troszeczkę mi zajmuje z tym teraz czasu, więc staram się systematycznie odpowiadać. Wchodzę na komputer. Kiedy otworzę komputer i zobaczę, ile tam rzeczy jest do zrobienia, spojrzę na zegarek, godzina dwunasta. Czasem em, zrezygnuję na przykład ze zrobienia <laughs> paznokci, żeby zacząć składać film. E, na przykład muszę sklejać zdjęcia z aparatu, również to troszeczkę schodzi. No i to wszystko, godzina gdzieś koło dwunastej, w pół do pierwszej jest. Em, kładę na przykład się spać. Ostatnia noc dała mi tak dużo do myślenia. Przed dwunastą Lili zaczęła płakać. Idę do niej do pokoju i pytam się, co się stało, kotek? Mamusiu, zamknij okno, bo jest zimno. Gdzie są teraz mega upały w Polsce? Mówi, kotek, okno jest zamknięte. Mm, aha. I kładzie się dalej spać. Ja mówię, śpi, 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 przytulam ją, mówię, śpi, śpi, śpi. Mija śpi dalej, więc to jest anioł. Super.
Ej, idę dalej. Coś tam robi przy tym komputerze. Za jakieś piętnaście dwadzieścia minut Lili znowu płacze. Znowu do niej idę, pytam się, co się dzieje. Mamusiu, boli mnie paluszek. Ja mówię, kotek, ty to ściemniasz, nic cię nie boli. Ściemniala jesteś jak nie wiem. Lileczka mówi, no już nie boli, już nie boli. Ja mówię, Lili, nie płacz, idź spać, bo musisz być wyspana, jutro musisz mieć dużo siły, żeby się bawić. Więc Lileczka kładzie się, znowu ją przytulam, daję buziaka, wychodzę z pokoju. Nie zamykam nigdy drzwi, tylko tak przymykam, bo się boję. Okej. Są, są przymknięte drzwi, idę dalej do kuchni, siadam. Mija coś się, coś kwęka Mija. Tylko Mija, ona tak nie płacze, tylko tak e, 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 takie, takie po prostu kwękanie. Idę, patrzę, co się dzieje, podnoszę e, delikatnie jej pieluszkę, smoczek wypadł. Okej, to wsadzam tego smoka. Idę znowu. Szykuję sobie wszystko na noc, e, butelki, karmienie, do przewijania, do przebrania pieluszki, czyli kremik, chusteczki, pieluszki, ceratkę, wszystko jest pod ręką, żebym w nocy zaspana <laughs> nie szukała tego nigdzie, żeby wszystko było pod ręką i idę spać. Dajmy godzina było przed pierwszą, położyłam się spać i jeżeli Mija jadła o dziewiętnastej, to kolejne jedzenie jest właśnie koło dwunastej, pierwszej, drugiej, więc wiedziałam, że będę ją za chwileczkę karmić, że zaraz będę musiała wstać. Czasem jest tak, że dam jej, jak ja idę spać, w zależności ile godzin mm, minęło od poprzedniego jedzenia, butelkę w śnie, ale nie ma tej dłuższej przerwy, więc jest godzina dziewiętnasta, o której zjadła, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta, pierwsza i tak sobie pomyślałam, że y, zaraz się ona będzie budzić, bez sensu jest kłaść się spać, więc poczekałam jeszcze do godziny pierwszej, sześć godzin minęło, ona się obudziła. Znaczy, tak do końca może się nie obudziła, ale już wiedziałam, że szuka e, butelki, już gryzła paluchy, pieluszkę, smoczek tam już wypadł jej gdzieś, więc postanowiłam już ją od razu nakarmić, żebym ja też na śpiocha tego tak naprawdę nie robiła. Byłam jeszcze, m-, można powiedzieć, trzeźwa, kontaktując. Więc nakarmiłam Miję. Nie trzeba jej w nocy odbijać, ale staram się. Zawsze ją wezmę na kolanko, em, i delikatnie pochylę do przodu i w taki sposób, em, jej się odbija. Czasem jej się odbija, czasem nie. Dwa razy tak spróbuję zrobić. Jeżeli jej się nie odbije, kładę ją po prostu na boczku i wtedy już nie przykrywam pieluszką, tylko kładę ją, jest ciemno w pokoju i ona usypia dalej. Czasem bierze smoczka, doi, ale zazwyczaj już przy tym kolejnym karmieniu nie doi smoczka, śpi sobie ładnie. Więc godzina piętnaście minut z tym schodzi.
może dwadzieścia, kładę się spać po pierwszej. Słuchajcie, położyłam się tylko, to była ostatnia noc, położyłam się tylko do poduszki. Znowu Lili coś kwęka. Idę do niej, ona tak płacze, krzyczy. Myślę sobie, gdybym ja tak naprawdę była w domu, czasem to jej tej płacz to jest taki, taki wymuszony, dość często jest do-, wymuszony, to bym to po prostu olała, bo za chwilę ona się odwróci na drugi bok i śpi dalej. Często tak było w domu. Ale że teraz jestem w Polsce, jest babcia, jest dziadek, nie będę ich budzić po nocach tym płaczem Lili, idę znowu do niej, co się dzieje? Mamusiu, coś mi się przyśniło. Ja mówię, jasne, coś jej się przyśniło. Ona ma sny, ale jeszcze nie wie, że to jest sen. Jeszcze tego tak, y, nie rozumie. A skąd ona to wiedziała? Bo ja kiedyś do niej podeszłam w nocy i się zapytałam, myszko, coś ci się przyśniło? Wiecie, tak automatycznie człowiek idzie i, i się zapyta, co się dzieje. Ząb cię boli, rośnie, rosną zęby kolejne, czy coś się przyśniło. Więc ja się zapytałam i ona to, słuchajcie, podłapała i do mnie, mamuniu, coś mi się przyśniło. I to wiecie, ona tak mówi, nie taka, że zapłakana, od razu ja wchodzę, ona nie płacze i mamuniu, coś mi się przyśniło. Ja mówię, taka aparatka z ciebie, taka agenciara jesteś. Mówię, nie Lileczka, nic ci się nie przyśniło, kładź się spać, jestem już zmęczona, już jest po pierwszej, mamunia chce iść spać, żeby następnego dnia można było funkcjonować, muszę się przespać. Dobra, Lili się położyła, śpi. Ja śpię. Po pierwszej. Karmiona Mija była pierwszej, druga, trzecia, koło czwartej, piątej znowu się obudzi na następne karmienie. Jest godzina trzecia trzydzieści. Mija krzyknęła. Mówię, matko, co się dzieje? Patrzę, ona tak czasem ma, że śpi i po prostu krzyknie, ale to jest w śnie. I ona śpi dalej, więc otworzyłam tylko oko, zobaczyłam, co się dzieje. Mówię, dobra, śpi dalej. Godzina jest czwarta trzydzieści. Budzi mnie zapłakana Mija. Wącham. O, chyba coś się wydarzyło. I co się stało? Kupka. Dobra. Nie zapalam lampki, żeby jej całkiem nie rozbudzić, więc przy świetle telefonu biorę cały sprzęt do przebierania i przebieram Miję. Otwieram pieluchę, a tam jak na złość, słuchajcie, leje się z pieluchy, dosłownie się leje. Nie wiem, za co łapać, gdzie, czy jej lecieć do łazienki, ale myślę sobie, zaraz zacznie płakać, e, i to wszystko, wszystkich pobudzi w domu, więc cichutko w pokoju łapię tonę chusteczek Przebieram ją, staram się przebrać. Telefon mi się wyłączył, ciemno, nic nie widzę. Włączam ten telefon jeszcze raz. O, troszeczkę większe światło daję, żeby jako, jakoś to wszystko ogarnąć. Przebieram ją, no i wiadomo, po kupce, po tym przebraniu, po wszystkim Mija głodna, więc szybko znowu szykuję jej butlę, daję jej butlę i w nocy daję jej modyfikowane. Daję jej butlę. Znowu mi ten telefon się wyłączył, włączam go znowu. Zaspana jestem, jak nie wiem, bo wiecie, ten sen nad ranem jest najmocniejszy. Lili już w tym, od tej tak drugiej godziny już się nie budzi do rana i wtedy już tak jak uśnie, to już uśnie mocno. I ja z tą Miją tak siedziałam, słuchajcie, nakarmiłam ją, oczy mi się tak zamykały, głowa mi się tak kiwnęła parę razy. Nie chciała usnąć od razu, więc troszeczkę też z nią posiedziałam. No i nie wiem, minęło jakieś pół godziny, pi-, była piąta po piątej, dopiero ona przysnęła i ja się położyłam spać. I co, szósta trzydzieści, przywitała mnie Lileczka. Ona czasem klęka w pokoju albo przylatuje do nas do pokoju, kładzie się na łóżko i oczywiście co, mama chodź, idziemy, mama pić mi się chce, mama głodna jestem, od razu stos e, pytań. Więc ja otwieram oko jedno, drugie oko, myślę sobie, ale się wyspałam, no szalona była noc, szczególnie ta kubka mi była rewelacyjny bonusik, em, ostatniej nocy. No i wstaję, Mija jeszcze śpi, wstaję, patrzę się, co się dzieje, wiecie, jestem taka spowolniona rano, ale z pomocą w Polsce przychodzi mi babcia i mówi, chodź Lileczka, zjemy śniadanie i pójdziemy na dworek, do sklepu, kupimy jakieś tam rzeczy. Zawsze babcia ją bierze do sklepu, albo rano trzeba powiesić pranie, albo trzeba nakarmić ptaszki. I moja babcia kochana, babcia Gosia, którą oczywiście serdecznie pozdrawiam, daje mi jeszcze pospać i jak Mija śpi, godzinkę z dwie godziny. Także ta godzina bądź dwie godziny, które śpię nad ranem, są dla mnie rewelacyjne, są zbawieniem. Mija tutaj ze mną jest, Lili śpi, dlatego Wam mogę nagrać ten film. Dzięki tej godzinie, tym dwóch godzinom mogę funkcjonować w ciągu dnia i jestem, em, żywa, bo jeżeli nie prześpię się jeszcze ekstra godziny, po prostu jestem niedomna. Nie nadaje się, nie nadaje się w ciągu dnia. Parę razy tak było, wyszłam z dziewczynkami rano na dwór, po prostu szłam po tym dworzu, taka zaspana, nie miałam siły, zjadłam śniadanie, napiłam się kawy, kawa mi nic nie dała. Mija ładnie śpi w wózeczku, to się pobawię z Lileczką, wiadomo, gra-, grabki, zabawki, jakieś inne, huśtawka, nie huśtawka, ślizgawka, trzeba się z nią pobawić, bo jakoś tak z innymi dzieciakami, zresztą z rana tak dzieciaków nawet nie ma dużo.
Więc em, ja się z nią bawię. Mija zaczyna znowu coś kwękać, to mówię, idziemy na spacerek. No i Lileczka tak na spacerki za bardzo nie chce chodzić, bo nudno, więc mówimy wierszyki, śpiewamy piosenki i taki jest poranek, ale jestem nietomna. Więc nocne życie matki to jest em, coś takiego, jak Wam opowiadam, ale to była zeszła noc. Słuchajcie, nocka wcześniej Lileczka w ogóle się nie obudziła, także ja spałam pięć dobrych godzin bez żadnej pobudki. Kiedy Mija na przykład zje ostatnie jedzenie o dwudziestej trzeciej, bo nie zawsze jest tak, że zje o tej dziewiętnastej, dwudziestej i śpi do drugiej, trzeciej w nocy. Czasem jest tak, że bardzo chce jej się jeść o dwudziestej trzeciej, więc kiedy dam jej o dwudziestej trzeciej, kiedy ona zawoła, że jest głodna, wtedy do tej czwartej, nawet piątej potrafi em, przespać i ja śpię, naprawdę śpię i dla mnie to jest em, no, coś rewelacyjnego, po prostu sen ciągły, pięć godzin snu dla mnie to jest maks, wystarczy mi, spoko, mogę funkcjonować normalnie następnego dnia, jestem naprawdę wypoczęta i ta ostatnia nocka była taka męcząca i mam nadzieję, że kolejne nocki z Lileczką będą już lepsze, ale wiecie co zauważyłam? Jeżeli Lileczka się prześpi w ciągu dnia, ona śpi w ciągu nocy. Jeżeli się nie prześpi w ciągu dnia, jest taka właśnie marudna w nocy. Także staram się, żeby chociaż godzinę przespała się w ciągu dnia, chociaż też to nie, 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 nie jest takie łatwe. Ona nie uśnie tak szybciutko, nie, też by myślała, że jej się siku cztery razy chce, ale staram się, żeby się przespała, bo wtedy wiem, że nocki są rewelacyjne, że ja mogę się wyspać, każdy jest wypoczęty i jak widzicie, teraz Lileczka śpi, mogę nagrać w tym czasie film. Tak wygląda życie nocne mamuśki, czyli nie imprezowanie, kochani. Teraz to jest ciężka, naprawdę ciężka praca i podziwiam mamunie, które mają troje bądź czworo dzieci i jak to wszystko ogarniają. Ja z dwójką, jeżeli wstaję cały czas w nocy, jestem po prostu nietomna i gdyby nie moja mama nad ranem, gdzie mogę jeszcze się tą godzinę, czasem dwie przespać, jest po prostu coś rewelacyjnego. Nie mam pojęcia, jak wy sobie dajecie radę, słuchajcie. Ja muszę się przespać. Jeżeli się nie prześpię, to nie jestem ja, nie nadaję się do niczego. Nie kręcę filmów, nie robię żadnych zdjęć, z dzieciakami się mało bawię, a ważne jest to, żeby spędzać z nimi czas i żeby się z dzieciakami bawić, bo dzięki zabawie one się, one się rozwijają, prawda? Prawda. Okidoki, kochani, będę kończyć. Chciałam Wam przybliżyć, jak wyglądają noce z dziewczynkami. Co druga nocka mniej więcej teraz tak ostatnio było i mam nadzieję, że teraz jak Lileczka już śpi w ciągu dnia, już tak się przyzwyczaiła do Polski, będzie spać cały czas i nocami też będzie spać. Także kochani, a jeszcze coś Wam powiem. Mija przesypia już te parę godzin w ciągu nocy, bo idę takim systemem i niedługo ukaże się film, jak to wszystko wygląda, jaką książkę Wam polecam.
No i się tam takie dowiecie rzeczy różne. Także kochani, śledźcie oczywiście mój kanał i wyczekujcie kolejnych filmów na YouTubie. Jak Wam się podobało, oczywiście kciuki do góry i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się cieplutko, miłego dnia Wam życzę. Buziaczki. Pa, pa!